Się na żywo, prawda? Nagrywa się, prawda? Nie? No, nagrywa się, jest bardzo fajnie. E, I em, ogólnie to e, ten serwer, słuchajcie, wojanowce kropka p l, zapraszam, kupcie sobie, jeśli chcecie kupić game moda i tak dalej. Ja sobie kupiłem normalnie survivala, żeby było normalnie jak Wojanowcanie, Wojanowczanie, żeby nie było żadnych oszustw. Tak, o, tutaj mamy Wojana, Wojan ma, nie wiem, zepsuty mikrofon i nie może do nas gadać, nie wiem czemu na mnie uwagi nie zwraca. A tyś to nie wiem, co ma innego skina sobie założył w grze. Widzowie, patrzcie, innego skina sobie założył. O, ziomek! Ziomek widzę, że on na deskorolce jedzie, a na tej wersji Wojanowic, e, to słuchajcie, on i mówi, że ma niewidzialną, jak, ale on sobie idzie, nie? O ten, wow, ziomek! Dobra, widzowie, ale nie, nie o ten serwer, widzowie, dzisiaj chodzi. Dzisiaj chodzi. Czuję jedną rzecz. Słuchajcie, coś na axel kropka p l, serwer, na który was również też zapraszam. A my właśnie robimy Squid Game z takim jednym ziomem. Robimy Squid Game, więc ten, będziecie mogli do niego oczywiście dołączyć, jak już będzie gotowy grać, ale zobaczymy w ogóle, czy on jest, bo chyba go nie jest. Ale dobra, zaraz zobaczymy te, A, A. Ale, u, to, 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 aha, no tak, przecież ja jestem e, e, nie na tym niku, ja nie mogę, przecież to nie jest ten Squid Game, to, to tam jest, nie? To jest takiego innego mojego zioma, nie? On tutaj nie gra. Nie? Um, no to jest sobie mm. Dzisiaj promować serwer, serwer mój i Marcina, mojego brata, który reklamował już ten serwer. Zapraszam na jego, też jego kanał. Tak.
Nie śmiej się ty. Ogólnie widzowie, zapraszam oczywiście ten, subskrybujcie ten kanał również, ten kanał też subskrybujcie. Wbijamy trzydzieści subskrypcji i ten, jak będzie wideo sto subskrypcji, pier... Zgadnijcie kto. Zgadnijcie, kto będzie kamerzystą, nie? Powiem wam na trzydzieści subskrypcji, a teraz widzowie, możemy się pożegnać. E, Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W ogóle na tym serwerze widzowie macie kity, macie rangi, e, właściciel bez ukośnika z dużej to jest jakby e, darmowy właściciel na dwa dni, możecie creative'a i przypadek go można odebrać raz. Jeżeli odbierzecie więcej, no to widzowie wiecie co, dostajecie oczywiście bana na jeden dzień, bo jakby możecie ten kit raz odebrać, więc na jeden dzień również dostajecie bana. Wow, logika wielka, nie? Dlatego widzowie, e, ten. Dzisiaj chcę wam powiedzieć, e, piszcie, jak jest wyłączony, piszcie również do Marcina, on też przeczyta komentarze, ale na jego kanale oczywiście. On nie ma dostępu do mojego kanału niestety. No dobrze, znaczy co? Dobrze, e, nieważne. Dobra, wiecie co? Ja muszę zobaczyć, ile mam subskrypcji. Teraz to zobaczymy, dobra? Ja sobie to... Patrzcie, idziemy tutaj. Zobaczymy, ile ja mam subskrypcji w ogóle. Jeżeli chcecie, żebym miał sto trzydzieści, powiedział wam, jak to jest. I słuchajcie, słuchajcie, ten. Jak to? Um, jakby to powiedzieć. Zobaczymy, ile ja mam subskrypcji. Wchodzimy tutaj i wchodzimy na mój kanał właśnie. Widzowie, jeżeli chcecie, żebym nagrał jakiegoś shortsa, to jak widzicie, um, to jest film prywatny, widzowie. Tutaj macie takiego gościa, nie powiem wam, kto to jest. Ja nie powiem wam, kto to jest, słuchajcie, widzowie. E, może, może niektórzy z was wiadomo co, są za bardzo inteligentni, to po prostu widzowie nie wiedzą, o co chodzi, wiedzą, kto to będzie, wiedzą, kto to będzie, a ale jeżeli ktoś jest inteligentny, a nie wie, no to trudno, dowiecie się na trzydzieści lajków, a my patrzymy, ile ja mam właśnie teraz subskrypcji. Um, mam mało ogólnie.
Czemu nie wygrałeś?
Mam dwadzieścia jeden subskrypcji. Teraz, jeżeli będzie widzowie, teraz w ciągu jednej sekundy trzydzieści, widzowie, od razu będzie film z prawdziwego sekundę. Tak.
Ale jeżeli nie będzie w sekundę. Będziemy świętować również. Będziemy świętować w prawdziwym życiu i na sto subskrypcji będzie piosenka Squid Game z prawdziwego życia. E, będzie piosenka w prawdziwym życiu. Kamerzystą. Kamerzystą. Dobra, to jak, ja myślę, że my chyba możemy się kończyć z filmem i zarabianie, żeby zarabiał już. Dane warunki wyświetlenia, dwadzieścia jeden subskrypcji, trzy przesłane filmy w ostatnich dziewięćdziesięciu dniach. O, to mam już skończone. Teraz do pięciuset subskrypcji muszę dojechać. Tutaj jest godzin czasu oglądania publicznych filmów. Tutaj muszę dojść. Publicznych shorts. Właśnie widzowie, pomóżcie mi nagrać shortsa również, ale shortsy będą na trzydzieści lajków. Właśnie wtedy, kiedy właśnie ujawnię również mojego kamerzystę, żeby się żegnać. Na skibidi toilety, pamiętajcie.